Gratuluję trenerowi roku dwa tysiące dwudziestego w plebiscycie Polski Zbrojnej. Znalazł się pan w dobrowym gronie. Jak się pan czuje w tym towarzystwie?
No jest mi niezwykle miło, nie ukrywam, że jestem zaskoczony, bo no uważam, że jeszcze ta moja praca trenerska jest może nie, nie, nie jest do końca spełniona, dużo celów przede mną, a ta, to wyróżnienie na pewno doda mi chęci i motywacji do dalszej pracy, także jest mi niezwykle miło.
Proszę coś powiedzieć o tym zawodniku, który przysporzył panu tych największych sukcesów trenerskich, o Bartku Adamusie. Jak się z nim współpracuje?
Bartek jest, tak można powiedzieć, wymarzonym do pracy trenerskiej, ponieważ jest to człowiek, który jest bardzo otwarty, bardzo zmotywowany, bardzo chętny do pracy i jest to ogromna przyjemność. I nie ukrywam, że te dwa lata pracy, które już w tej chwili za nami, to było naprawdę ciężka praca z ogromną przyjemnością. Dużo pracy w to włożyliśmy na siłowni i poza, i dużo pracy mentalnej, ale przynosi to efekty, daje niesamowitą motywację, także tutaj jest to taki zawodnik, o jakim sobie trenerzy czasami marzą, żeby z takim móc pracować. I mam nadzieję, że to początek naszej współpracy, a dopiero największe sukcesy przed nami.
No właśnie, trener roku z podnoszenia ciężarów. Czy to może oznaczać, że podnoszenie ciężarów w Wojsku Polskim wraca na stare szlaki, gdy mieliśmy jeszcze w Zawiszy Sławomira Zawadę, nie wspomnę jeszcze o słynnych legionistach.
No oczywiście tradycje w Wojsku Polskim ogromne w ciężarach. Mieliśmy i zawodników, mistrzów, medalistów olimpijskich, mieliśmy i trenerów kadry wojskowych, także myślę, że malutki krok w tym kierunku zrobiono i będzie tylko lepiej. To tam nasze ciężary odżywają, a mam nadzieję, że atmosfera, przychylność wojska dla sportu wzrasta i również nasza dyscyplina znajdzie tu swoje miejsce i odpłaci się sukcesami.